Cześć, nazywam się Basia Kawka, a to jest kanał o tym, jak wyglądać stylowo w zgodzie ze sobą. Zapraszam Cię na kolejny odcinek z cyklu moich konsultacji online na żywo z klientką. Dzisiaj rozmawiałyśmy o tym, jak pogodzić rolę mamy z prowadzeniem własnej firmy i jakie stylizacje wybrać. Także zapraszam do oglądania. Cześć Kasiu!
<laughs> Cześć.
Miło mi Cię gościć u mnie na kanale. Powiedz mi, jak podobał Ci się mój e-book Magia Stylu?
E-book, jak zaraz po otrzymaniu, przyznam szczerze, że wzięłam się od razu do jego przeczytania i przerobiłam go, że się tak wyrażę, dwa razy. Była to dla mnie taka dosyć ciekawa wiedza, znaczy może tak, inne spojrzenie na moją szafę niż do tej pory. Dowiedziałam się ciekawych rzeczy, dowiedziałam się, czego w niej brakuje, gdzieś tam na pewno uporządkowałam pewne sprawy związane z szafą.
Super. Ekstra. Dobrze, a w czym mogę Ci dzisiaj pomóc? Jakie masz do mnie dzisiaj pytania?
Chciałabym tę konsultację, ponieważ u mnie w życiu dużo się zmienia. Teraz tak, no jestem mamą, <laughs> więc moja figura też się zmieniła. Gdzieś tam zaczynam nową karierę, że się tak wyrażę, bo już niedługo się bronię, jak oczywiście skończy się ta pandemia. Zostanę nauczycielem i jeszcze dodatkowo otwieram swoją firmę. Znaczy ona już jest właściwie otworzona, więc działam jako wedding planner. Czasem nie wiem, jak do końca to wszystko połączyć, w sensie, bo tak, prawda jest taka, że będąc jako nauczyciel muszę <laughs> gdzieś tam mieć tę swobodę poruszania się, bo pracuję jako nauczyciel w przedszkolu. Więc to wymaga też gdzieś tam takiego połączenia trochę sportowego, a ja czasami lubię się na przykład elegancko ubrać, no gdzieś to mam problem z tym czasami połączeniem takim. No, ale ogólnie też znaczy moja szafa się ogólnie teraz zmienia, bo wcześniej jakoś tak w tej ciąży to tak trochę, no wiadomo, nie ma aż takich ubrań, znaczy przynajmniej ja nie znalazłam dla siebie, które by mi na tyle odpowiadały i teraz jakby buduję tą szafę na nowo.
Okej. No tak. Już w nowej roli.
Tak. <laughs>
To nie tylko mamy, ale również bizneswoman. Pragnę Ci pogratulować w ogóle tego kroku i tutaj tyle aktywności robisz. Wow!
Znaczy ja lubię aktywność, nie lubię siedzieć na miejscu, może tak, gdzieś tam zawsze szukam dla siebie jakichś nowych rozwiązań.
Super. A powiedz mi, czy chciałabyś połączyć, żeby ta garderoba była połączona jakby ze sobą, że tutaj do pracy jako nauczyciel i tutaj jako do pracy jako wedding planerka? Czy jak o tym myślałaś?
Bo tak, będąc wedding planerem, spotykając się z klientem, no fakt, fajnie jest wyglądać elegancko, ale czasem jednak ten wedding planner, jak idziemy w różne miejsca, to on nie może być też znowu za bardzo elegancko ubrany, bo nie pasuje to do sytuacji.
No tak.
Dlatego tak czasami mam takie wrażenie, że to jest mniej więcej na jednym takim poziomie, takie, znaczy takie jest moje odczucie, nie? Podobają mi się na przykład takie bardzo eleganckie rzeczy, takie sukienki, o Jezu, uwielbiam sukienki wszelkiego rodzaju, mam ich od niedawna, zbieramy, że się tak wyrażę, całą kolekcję. I na lato, i na jesień, i na zimę.
Mhm, super.
No i w każdym razie jest to tak gdzieś tak to są te etapy, że ja lubię, nie wiem, koszule, lubię marynarki. To są takie ubrania, które, no tak, mogę tak powiedzieć, określają mnie jako i osobę, i jako człowieka może w pewnym sensie, bo lubię się po prostu dobrze czuć w ubraniu, bo to jest dla mnie druga skóra.
Okej, super. Myślę, że można to połączyć, żeby właśnie te kilka ról, które pełnisz w swoim życiu, żeby miały jakąś taką podstawę w twojej garderobie. I faktycznie koszule i marynarki może do przedszkola niekoniecznie będą dobrym rozwiązaniem i przy spacerach i przy czasie spędzonym z swoją córką też może niekoniecznie, ale natomiast te wszystkie eleganckie ubrania myślę, że możesz zachować na przykład wesele pary młodej. Jak przeważnie ubierasz się na wesela?
Są to buty na przykład, które są na płaskim obcasie albo na takim, które jestem w stanie, że się tak wyrażę, być przez całą, bo to są 24 godziny praktycznie na nogach, <laughs> więc w których jestem przez cały dzień w stanie funkcjonować.
Tak, czyli mogłybyśmy tą twoją elegancką część garderoby zachować właśnie na te okoliczności. Myślę, że też fajnie będziesz wyglądać i będziesz reprezentować swoją firmę na spotkaniach z parami młodymi, tymi pierwszymi, zapoznawczymi, gdzie ty będziesz faktycznie tak fajnie, elegancko ubrana, tak jak lubisz zresztą. Myślę, że to też fajnie wyrazi szacunek do tej młodej pary, że jednak tak ładnie, elegancko wyglądasz i reprezentujesz tą markę. Natomiast właśnie to, o czym mówiłaś, gdzie jeździcie, czy w różne miejsca, więc domyślam się, że to jest pewnie na salę, do kwiaciarni, ustalić różne rzeczy tam do fryzjera, wizażystki.
i tak dalej. I tutaj na przykład myślę, że można by połączyć tą garderobę właśnie z tymi rzeczami, które będziesz nosiła do przedszkola, do swojej pracy. Czyli tak, żeby były wygodne, z naturalnych materiałów. No i myślę, że może z kolorem coś.
No, to ciekawe. Znaczy ja się ogólnie się kolorów nie boję się, że się tak wyrażę.
Aha.
Jednak na pewno źle się czuję w takich, jakby to powiedzieć, neonowych kolorach. O, może tak.
No nie, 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 to mało kto dobrze wygląda, także <laughs> spokojnie.
No więc dla mnie to jest gdzieś tam, ale kolory owszem lubię. No, gdzieś tam, a co myślisz na przykład o takich typowo na przykład garsonkach, że się tak wyrażę, nie wiem jak to nazwać, garniturach może lepiej na takie spotkania.
Mhm.
Czy to jest dobry pomysł, czy jak to, że się tak wyrażę, może ugryźć? <laughs>
Wiesz co, myślę, że ty jako artystyczna dusza widziałabym cię w garniturach, ale w takich bardziej luźnych, czyli albo z kolorem, albo z taką nonszalancką marynarką, która się nie zapina, czyli unikałabym tutaj takich chabrów, takich typowo biznesowych kolorów i takich typowo biznesowych garniturów, tylko właśnie albo może coś w kratę, jeśli lubisz, albo właśnie w takich kolorach typu pudrowy róż, typu błękit, no ewentualnie grafit, ale to już jest taki też pod biznes trochę podchodzi ten grafit, więc może niekoniecznie.
Mhm.
Ale właśnie coś takiego, wiesz, żeby jest i artystyczne, pokazujesz to, nie jest zbyt sztywne, ale jest nadal eleganckie.
No właśnie o coś takie połączenia mi chodzi właśnie.
I na przykład zamiast koszuli możesz założyć t-shirt pod tą marynarkę albo taki top na ramionczkach szerszy. Nie wiem, co masz na sobie, ale to jest bardzo ładne. <laughs>
<laughs> To jest właśnie, znaczy przyznam się szczerze, że ja głównie kupuję w sieciówkach, bo jest mi tam po prostu najwygodniej, bo te paczki przychodzą mi do domu i wiadomo, w domu mogę na spokojnie przymierzyć i dopasować to do siebie.
Mhm. Nieistotne jest to, czy to jest sieciówka, czy to jest projektant, czy to jest marka premium. Ważne, żebyś ty się w tym dobrze czuła, żeby to fajnie wyglądało, było fajnej jakości.
Znaczy ja przede wszystkim wybierając swoje ubranie nie lubię sztucznych ubrań. Gdzieś tam drażni mnie ten sam, znaczy sam materiał w ogóle, jak mam go dotknąć, to jest dla mnie takie stop i gdzieś tam nie ma po prostu dla mnie przejścia dla tego ubrania, pomimo żeby było gdzieś tam jakieś bardzo ładne.
Mhm. To dobrze, to się cieszę.
Na przykład
Aha.
jeżeli chodzi o te marynarki i to wszystko, znaczy te wszystkie garnitury, ja mam pytanie na przykład jak dobrać do tego buty? Bo w tym wypadku no szpilki nie bardzo, znaczy może i by były fajne, ale gdzieś tam na jakichś takich koturnach, no ale na przykład co by jeszcze do tego pasowało?
Mokasyny.
Mokasyny.
One będą takie eleganckie, płaskie, no i wygodne. Baleriny niekoniecznie, bo one jednak mają zbyt małą amortyzację, żebyś cały dzień w nich chodziła, później by cię mogły po prostu stawy boleć.
Mhm.
Natomiast mokasyny już mają to podbicie, już mają taki delikatny obcas, już ta podeszwa jest całkiem inna, więc myślę, że komfort również będzie fajny i nawet wydaje mi się, że fajniejszy, bo one jednak są głębsze.
Mhm.
Jest więcej nogi w bucie, więc on nie wypada niż tak jak w przypadku balerinek.
Mhm. Super pomysł, nie pomyślałabym o mokasynach w ten sposób, że można je zestawić po prostu z garniturem.
Hmm? Tak, tylko ważne, że na przykład jeśli jest pastelowy garnitur, to żeby nie były czarne te mokasyny, tylko w takim jaśniejszym kolorze, żeby one za bardzo nie odznaczały się od reszty, bo wtedy będzie takie, to ciężko po prostu wyglądać.
Mhm. Mhm.
Myślę, że taką najbardziej uniwersalną wersją będą mokasyny w kolorze cielistym zamszowe.
Mhm. Mhm. Super, muszę poszukać, bo <laughs> szczerze mówiąc nie spotkałam się właśnie z takimi mokasynami w takim kolorze.
A wiesz co, ostatnio nawet widziałam na Neścior, nie wiem, czy znasz tą markę.
No. Nie, nie znam.
No, to tam jest dużo fajnych opcji i różnych kolorów. W ogóle też bardzo wygodne buty, więc warto tam zajrzeć. Czyli co, miałybyśmy te garnitury, takie właśnie luźniejsze, troszeczkę bardziej o luźniejszej formie. Myślę, że w sieciówkach spokojnie takie opcje znajdziesz, bo one są teraz bardzo w trendach. A co w takim razie do przedszkola?
No właśnie tutaj, że się tak wyrażę, jak idąc do pracy ubieram się zazwyczaj wygodnie.
Mhm.
Są to zazwyczaj dżinsy, gdzieś tam takie, które nie krępują ruchów, no i t-shirty i nie wiem, czasem jest nawet, łączę to z marynarką, żeby gdzieś tam jednak, znaczy no nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie, ale gdzieś tam mnie to odpowiada.
Tak. Mhm.
<laughs>
Okej, no to wiesz, to jeśli tobie odpowiada, to jakby z tym nie dyskutujemy absolutnie. Co do spodni, to fajna jest opcja z wyższym stanem, ponieważ one tam nie zjeżdżają, są cały czas na swoim miejscu. I jeszcze ewentualnie jakieś fajne materiałowe spodnie też z wyższym stanem mogą być wygodniejsze nawet.
Mhm.
Jakieś chinosy, coś. Swego czasu były właśnie w Zarze takie fajne, ale nie wiem, czy nadal są. Właśnie takie z zaszywkami, z wyższym stanem, z troszeczkę luźniejszą nogawką. One bardzo wygodne są i fajnie tą nogę kształtują. Co jeszcze? T-shirty. No jeśli w sumie lubisz t-shirty i nie jest ci zimno, no to pewnie, bo mnie by było na przykład zimno, ja bym jakąś bluzę czy coś jeszcze się zaopatrzyła, ale to fajnie.
Znaczy czasami jest to, że jest to bluza, jest to marynarka, to w zależności od wiadomo pogody, no ale gdzieś tam Znaczy ostatnio odkryłam, <laughs> że znaczy na nowo polubiłam bluzy, o może w ten sposób, bo gdzieś tam był to dla mnie temat taki, nie, nie, bo mi się wydawało, że to zawsze takie na sportowo, nieeleganckie, ale znalazłam dwie takie bluzy, które dla mnie są wow i teraz <laughs> nie umiem się czasami z nimi rozstać.
Super. Bo nasze właśnie poczucie, czy jeśli ty się dobrze czujesz w tym ubraniu, to to od razu na zewnątrz widać, a jeśli to jest tylko jakaś nawet mała cząstka, gdzie ty nie jesteś pewna, czy na pewno ta marynarka, czy nie, no to już to widać na zewnątrz i zamiast na przykład się skupić na pracy, to często właśnie myślimy i zastanawiamy się, czy ona dobrze leży, czy ja tak mam stać na przykład. Nie wiem, czy tak masz, ale kilka moich klientek właśnie tak miało, że to kurczę, i ja również, że to kurczę jednak zabiera myślenie, zamiast myśleć faktycznie o pracy, o tym, co robisz, a tutaj kurczę, no dobrze, dobrze to tak leży, czy nie, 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 niekoniecznie. <laughs> Kasiu, czy mamy to?
No chyba tak.
Już masz jakiś swój plan działania obrany? Dobrze, Kasiu. Mamy to, ja trzymam kciuki za rozwój Twojej firmy. No i powodzenia w kompletowaniu szafy.
Dzięki, Basiu. Mam nadzieję, że się zobaczymy <laughs> już za niedługo, bo oglądam Twój kanał i śledzę Cię na Facebooku i na Instagramie, także do zobaczenia na kawce w środę.
Pewnie. Super. <laughs> Do zobaczenia. No to dziękuję Ci za dzisiaj. Buziaki.
Pa!
Pa. Dziękuję za obejrzenie tego wideo. Jeśli również chciałabyś wziąć udział w takiej konsultacji, zostawiam poniżej link do tej usługi, abyś się mogła z nią konkretnie zapoznać. Zapraszam do subskrybowania kanału, aby żaden odcinek Cię nie ominął. No i do zobaczenia w kolejnym materiale. Buziaki, hej!